Ale teraz leje. Niewiarygodnie leje. Jaki szum wody. Tu jest na szczęście taka markiza, ale tutaj to nie leci, no. Ale leje. Oberwanie chmury. Ale tak jest ciepło, bo jest koło dziesięciu taki drobny. No rzeczywiście, ma nie drobny grad, a burza piorunami. Ije, ale leje nieprzeciętnie, no. Jak to przyjdzie z nad tego morza, normalny grad taki malutki, fakt. Nie, a temperatura jedenaście stopni, bo sprawdzałam przed chwilą. Nie jest tak zimno, ale... Właśnie się zbierze i takie fajne schody są na koszyczki. I się tam jedzie do góry. A za dwie godziny się nie płaci za parking. Piękny podziemny. Wyjeżdżasz na górę. To jest akurat Kaufland duży. I wyjeżdżasz sobie schodami, bo a deszcz leje na zewnątrz, a my po prostu żeśmy nie musieli moknąć. I dwie godziny są za darmo, bo ci skanuję przy wyjeździe i wszystko masz. I zobaczymy przy wyjeździe, bo przy wyjeździe jest taki szlaban i od razu ci się otwiera. I zobaczymy teraz, jak będziemy wyjeżdżać, jak to będzie.
No i tutaj żeśmy wyjeżdżali z parkingu. Było bardzo bezproblemowo. Po prostu jeżeli opuszczamy parking do dwóch godzin, to szlaban się po prostu sam otworzył. Nie było żadnych problemów z wyjazdem.